Maluję od czterech, pięciu lat tak naprawdę. W ogóle maluję od dziecka, no ale tak naprawdę zająłem się tym od trzech, czterech lat. Żadną tajemnicą będzie, jeżeli powiem, że kiedyś tam nadużywałem trunków wyskokowych. I gdzieś to cztery pięć lat temu się, się, się po prostu obudziłem z tego wszystkiego. No i musiałem się tym zająć. No, a że to jakby było moją pasją od dziecka, no to poszedłem w to malarstwo. Na początku były jakieś rysunki, prawda, potem wziąłem się za farby, za, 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 za akryl, za olej. No i tak to powstaje do tej pory. No. Bo od samego malarstwa bardziej interesuje technika malarska, nakładanie farby, cienie. Maluję właściwie wszystkim, pędzlem, aerografem, szmatką, gąbką, nawet palcami. Interesuje mnie sam sposób nakładania farby i uzyskiwania pewnych barw, odcieni. Jakby na początku dwoma właściwie osobami, które, które we mnie wierzyły, to była moja mama i, i moja, moja córka. I właściwie córka mnie przekonała, żeby gdzieś te obrazy wstawić. No jakby to pierwszą, pierwszą e, linią jest ten Facebook, no ten internet jednak ma jakąś siłę i tam wstawiłem parę obrazów. No i okazało się, że to się zaczyna podobać. No ja bym w życiu nie przypuszczał w ogóle, że, że ktoś sobie będzie wieszał moje, moje obrazy na ścianie. To jest dla mnie niepojęte nawet do tej pory, że komuś to się może podobać. No, no skoro tak jest, to jest dobrze. No. Nie wiem, nie wiem ile obrazów jest, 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 moi, jest moich obrazów u, u ludzi. Jest mi ciężko powiedzieć, ja nie liczyłem nigdy tego, no ale jakby przed tą wystawą e, mm, e, dałem takie ogłoszenie właśnie na Facebooku, że e, proszę o udostępnienie moich, moich obrazów na wystawę, no to odzew był naprawdę spory. E, Na pewno jest tego, jest tego sporo. No. Nie chcę skłamać, no ja malowałem jeszcze w Norwegii, także w Norwegii mam pewnie, pewnie około sześćdziesięciu siedemdziesięciu obrazów. A tutaj no w Polsce no sporo, jest tego naprawdę sporo. Część moich obrazów to są obrazy kopiowane po prostu autorów. Wolę unikać właściwie kopiowania obrazów. Bardziej kopiuję zdjęcia, pejzaże. Spotkałem się z opiniami, że, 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 że niszczę sztukę tym i tak dalej. Ja tego tak nie odbieram po prostu. No, nie każdego stać na Van Gogha, prawda? No. Zresztą mówię, jak mi coś nie smakuje, to po prostu tego nie jem. Nie, nie każdemu się musi to podobać. No. Norwegia jest, jest krajem, który jest chłonny na, na taką sztukę. Właściwie tam sprzedaje się wszystko, co, co, co jest oryginalne i, i, i co, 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 co jest jakby wykonane pracą własnych rąk. Yy, Oni inaczej do tego podchodzą. Jest yy, duża różnica między, między Polską a, a Norwegią. No myślę, że to nie chodzi tylko o Norwegię, w ogóle o kraje skandynawskie, e, nawet europejskie podejrzewam. My mamy trochę inną mentalność po prostu, jeżeli chodzi o sztukę, chociaż się tego uczymy, już się to zmienia. U nas wieszało się kiedyś, prawda, na ścianach reprodukcje, które wisiały tam dwa, trzy, cztery lata, nawet dziesięć lat. No, w tej chwili jednak, jednak widzę, że sporo ludzi kupuje te, te obrazy. Chciałbym z tego żyć. Wiadomo, każdy chciałby ze swojej pasji uczynić jakby pracę, no, zarobek, możliwość życia z tego. No, na tą chwilę się w Polsce z tego żyć, przynajmniej ja, no nie ma szans, żebym ja, ja z tego mógł, mógł godnie żyć. Sprzedaję obrazy. Bardzo dobrze, że ludzie kupują te obrazy. Cieszy mnie to, że się to komuś podoba, ale to jeszcze nie jest taka skala, żebym mógł po prostu rzucić wszystko i zająć się tym malowaniem. Maluję praktycznie codziennie. Nie ma dnia, żebym tam nie siadł przy sztalugach i czegoś nie, nie namalował. Wypełnia mi to czas przede wszystkim i jakby dzień bez tego pędzla jest jakby dniem dla mnie straconym. Chciałbym podziękować tutaj paru osobom, które pomogły mi w dużej mierze. Dzięki nim właściwie no, stać mnie było na farby i na, na, na dalsze malowanie, bo niestety jest okres pandemii, jest ciężko w ogóle cokolwiek w tej chwili sprzedać, a z pracą też jest krucho. Tutaj muszę podziękować Jackowi Szymańskiemu i, i Pawłowi Jagusiowi, bo naprawdę pomogli mi naprawdę w dużej mierze. Sporo tych obrazów ode mnie wzięli. Jest tam jeszcze parę osób, które, które biorą ode mnie jakby, jakby większą ilość obrazów. Mam dobrego przyjaciela Artka Stolarczyka, który po prostu no, jest zakochany w moich obrazach i, i on bierze nagminnie po dwa, po trzy obrazy, gdzieś sobie tam to wiesza i, i chwała mu za to, no, że po prostu jakoś mnie tam wspiera w ten sposób. Poza tym no, większość to są jednak znajomi, znajomi, moi znajomi, gdzieś jacyś bliscy, którzy, którzy po prostu w, w jakiś sposób mi chcą po prostu pomóc. Z moich zbiorów jest bardzo mało obrazów w tej chwili tutaj na wystawie. Większość to są obrazy już użyczone przez osoby, które gdzieś to nabyły, prawda, lub tam dostały ode mnie. To już właściwie nie są moje obrazy, no, fizycznie i dziękuję bardzo, że, że po prostu w, w ten sposób pomogli mi w tym i, i użyczyli te obrazy. Nie wiem, jak będzie dalej z tym wszystkim, jak się to wszystko potoczy. Chciałbym, żeby, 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 żeby ten odbiór był większy, żeby, żeby być może jakąś wystawę gdzieś w jakimś większym mieście zorganizować. Nie myślałem o tym w tej chwili. Wdzięczny jestem na razie za to, co w tej chwili jest.
Mówię, ja nie mam jakby wykształcenia żadnego plastycznego. Wszystko, co, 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 co do tej pory robiłem, to jest w zasadzie prób i błędów. Więc jakby autorytetem w tej dziedzinie nie jestem. Cieszy mnie, że to się podoba. No i właściwie chyba to się najbardziej liczy. Jeżeli mówię, ktoś nabył mu obraz ode mnie i wysyła mi potem zdjęcie, który obraz wisi gdzieś tam na, na ścianie u niego w domu, i, no to dla mnie to jest naj, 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 największa radość. Najbardziej chciałbym podziękować swojej Ani za to, że jest ze mną, za to, że mnie wspiera, za to, że znosi moje humory, bałagan cały, który temu wszystkiemu uczestniczy. Dziękuję Ci, Aniu, że, że jesteś ze mną, naprawdę. Chciałbym zaprosić wszystkich na moją wystawę do kwadratu Szkolna jeden w godzinach otwarcia kawiarni. Jeżeli ktoś chciałby zobaczyć, jak, jak to wygląda na żywo, to bardzo serdecznie zapraszam. Można przyjść w każdy dzień w tygodniu.